Co ty robisz?
Ja
Gdzie twój telefon? Hej, koleś! Hej! Kazali wyciszyć telefony.
Ale to nie mój.
Wyprowadźcie go z kina.
Czy mógłby pan pójść ze mną? Proszę.
Ale co to? Jakieś żarty?
Proszę się nie zatrzymywać, tak? Dzwoni panu telefon. Skoro znalazł pan już telefon, proszę wyjść, dobrze? Zapraszam ze mną.
Koleś, zostaw mnie!
Ej, nie mogę. Są zasady.
Tamta kobieta potrzebuje pomocy.
Widziałem ten film ze trzydzieści razy.
Co?